Pierwsi wierzący, wielki teolog, wszystkie książki przeczytał i był w grupie uwielbienia w niebie, ale to nie czyni go obywatelem tego nieba. Ten kraj mówi, że jest wierzący. To jest jedna wielka ściema. Prawdą jest to, że musimy narodzić się na nowo. Przyjacielu, czy narodziłeś się na nowo z Bożego Ducha? To jest moje pytanie do ciebie. Czy oddałeś swoje życie Jezusowi? Czy dalej ściemiasz? Nie ściemiaj siebie i innych ludzi. Przyjdź do Jezusa. Powiedz, potrzebuję cię, bo potrzebujesz Go.
Wziąć go? Tego gościa?
To nie ja.
To nie ja.
Ale nie, ale, ale przyjacielu, ty potrzebujesz Jezusa i potrzebujesz uwolnienia. Jak chcesz, to cię uwolnimy od demonów i nie będziesz się włóczył po tej ziemi, przyjacielu. Możesz być wolny. Możesz być wolny, nie żużluj. Przyjacielu, bo prowadzisz życie zupełnie upadłego człowieka.
Znaczy
Ale Jezus może cię uwolnić. I to jest ta wielka miłość. A nie uważanie siebie za Bóg wie kogo. Prawda jest taka, że wszyscy potrzebujemy Boga. Prawda jest taka, że Jezus Chrystus to Pan Panów i Król Królów. On przyszedł tu na ziemię, aby wyswobodzić ludzi z mocy diabła. Nie dawajcie się wkręcać w religijne i humanistyczne układy. Humaniści wyciągają wieloryby za ogon. A mogli, żeby mogli, to by zgwałcili każdego człowieka, który te wieloryby kopie. Prawdą jest to, że Bóg jest miłością, że tak umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Człowiek ma wielką wartość. Diabeł ukradł człowiekowi jego tożsamość. Diabeł wmówił człowiekowi, że musi żyć w systemie grzechu i zniszczenia. Nie da się wkręcać, przyjacielu. Nie da się wkręcać te diabelskie oszustwo. Jezus jest żywy. To nie obraz, to nie figura, to nie system religijny. On tutaj wróci. On umarł na krzyżu za nasze grzechy. On wstał z martwych i tutaj wróci. On nie jest odpowiedzialny za zło na tej ziemi. I to ty musisz podjąć decyzję, czy będziesz po stronie Boga, czy po stronie tego frajera diabła. Przyjdź do Jezusa, oddaj Mu swoje życie. To najlepsza lokata, jaka może być. Jeszcze dziś to zrób. Nie wynoś się, bo Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Łaska to jest niezasłużona przychylność Boga dla człowieka. Nie mów, ja nie potrzebuję ciebie. Jezus nie potrzebuje ciebie. To nie jest mały Jezusik przytulony do wielkich piersi Marii. To wielki Pan Panów i Król Królów. Oddaj Mu swoje życie. Zainwestuj, zainwestuj w niebo.